W dzisiejszym filmie podzielę się z Wami sekretem, który jeżeli zastosujecie w swoim życiu, to jestem przekonany, że zaczniecie osiągać swoje cele, marzenia, pragnienia, to, co gra Wam w sercu i to, czego byście naprawdę chcieli, ale w jakiś sposób Was blokuje. I tą metodą jest wdzięczność. Stosuję to już od dłuższego czasu, każdego dnia, czyli okazuję sobie tą wdzięczność za małe, drobne rzeczy, które składają się na jedną całość. I doceniając te małe, drobne rzeczy, okazuje się, że buduje to coraz to lepsze rezultaty, które chcielibyśmy osiągać, ale nie zauważamy tych małych szczególików. Dajcie znaka w komentarzu, czy to z Wami rezonuje, czy się z tym spotkaliście, bo w moim przypadku, w moim doświadczeniu to naprawdę gra pierwsze skrzypce, ta wdzięczność każdego dnia, żeby wszystko działo się coraz lepiej, fajniej, czyli takie albo powtarzanie sobie, jak ja to teraz stosuję, każdego dnia wdzięczności za wszystko, co mnie spotyka, ale może to być rozpisanie na papierze, bo może jesteś bardziej kinestetyczny, wolisz, nie wiem, coś napisać, żeby bardziej to utrwalić. To też jest super, jest ok. To zrób to każdego dnia i zobacz, jakie rezultaty osiągniesz przez miesiąc. Jeżeli podejmiesz to wyzwanie, to będziesz przezaskoczony, co się może wydarzyć. Ale polecam nie wierzyć mi na słowo, tylko to sprawdzić. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.